Wypadek złamał go fizycznie, a koniec kariery dobił psychicznie. Odciął się od wszystkich i wyjechał do Chłodnicy Górskiej. Skubany przez 50 lat słowem się do mnie nie odezwał. Aż tu któregoś dnia nagle zaczął pisać listy. I wszystkie bez wyjątku były o tobie. Tak. Uwielbiał się ścigać. Ale kiedy cię trenował, dopiero wtedy był naprawdę szczęśliwy. To nie wyścigi były sensem jego życia. Tylko ty.
Jak tam, gotów spalić trochę wachy, młody?
Jasne, że tak.
Jak dasz tyle gazu, zawsze trafisz w kapustę. <laughs> Uwaga, patrz i ucz się, smarkaczu. <laughs>